Siemaneczko, ja jestem aseczeQ i witam was w kolejnym filmie z Murder Mystery. I dzisiaj jesteśmy sobie w lobby i czekamy i za 5 sekund będzie giereczka. Więc 3, 2, 1. Przygotowałem się, jestem detektywem. Spoko. Dobra, musimy mordercę znaleźć. Chyba, co nie? Dobra. To jest mordercą, halo. Nie, że jako prawie jedyny mam skina, to nie znaczy, że trzy osoby mają skina. Bo uzbierała już 10 golda. Serio, Krzyś był mordercą? No spoko. Czyli detektyw za dużo nie zrobił, ale... Co z tego, że ona była zawsze szybsza ode mnie? Dozer 1337. No cóż. Fajny w ogóle motyw. Postawić ramkę na przedmioty, w środku kowadło i na to położyć pochodnie. To taka pochodnia na trzymadle wychodzi. Całkiem spoko. Oho. O, to jaka to jest mapa? Kino. Kino jest spoko. Też kino bardzo lubię. No, wy wiecie, że ja lubię kino. Ja wiem, że ja lubię kino. Każdy wie, że ja lubię kino. Wow. Fajnie, za zabijanie jeszcze się monety dostaje. Czyli w ogóle szybciorkiem tu się dostaje monety. Nie, no nie piszcie, że ja jestem mordercą. No, no właśnie. Ach. Ci ludzie. Ale ładny rzut mieczem, prawda? Ładny rzucik mieczem poleciał.
Dobra, ja chcę łuk. Co? Aha. Spoko. O, misiaczku. Czemu zabiłeś tak mało osób? Dobra. Byliśmy mordercą, detektywem. Chociaż... Nie, nie byliśmy detektywem, byliśmy tylko mordercą. Co? Aseczeq, za dużo odcinków naraz nagrywasz. Ach, ta trudna praca youtubera, co nie? Dobra, zbieramy monetki. Za niedługo sobie zapewne jakiś fajny łuk kupimy, co nie? Chcecie kupić łuk, mieczyk jakiś fajny sobie kupimy. Do łuku nie ma skinu. Skinów chyba, co nie? W sensie da się zrobić, ale... Jejku, teraz każdy przede mną ucieka, bo w poprzedniej grze byłem mordercą. Halo, przecież wiecie, jaka jest szansa, że dwa razy z rzędu jest się mordercą? Taka malutka. Nie jestem, nie jestem, dobra. O, detektyw zginął. No nie. Krzysiek. Tam jest łuk, tylko muszę stąd wyjść. No. No halo, łukiem się... Naprawdę. Dobra. Trochę monetek zarobionych. Zarobionych i lecimy dalej. Coś mi dzisiaj tego. Coś mi nie idzie. Coś mi nie idzie. Tu, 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 tu. Dobra.
Madziczek, siema, chowamy się. Alex, <laughs> hehe. Nie, Steve, sorry. Dobra. Jejku, czemu nie ma żadnych fajnych gierek? Czemu ja nic nie robię w tej grze? Halo. To nie. <laughs> Miałem taką samą reakcję. Dobra. No, i złoto na start. Dobra. Go złoto, 3 złota. 4 będzie. 5. Dobra, chyba widzicie, ile mam. Dobra. Nie będę musiał mówić. O nie. Dobra, już myślałem, że morderca. A no właśnie. Jeszcze tu są inne tryby, tak jak mówiłem. Nie nagrałem jeszcze z Cave Warsów i Build Battle. Jak chcecie, to napiszcie w komentarzach, czy chcecie, to nagram, jak wrócę z wyjazdu, bo aktualnie jestem na wyjeździe. Ale skróciłem, co nie? Dobra, ale monetkę wezmę i czasu trochę stracę też. Serio będziemy tak wszyscy w kółko biegać? Nie żeby coś, mi to nie przeszkadza, ale... Dobra, to ja sobie złoto pozbieram, a oni niech biegają w kółko. Jest! Wygrałem! Ale go wysnajpiłem, co nie widzieliście ten...
Dobra. W ogóle to ja go zabiłem, czy nie? Ej, nie ma kto. Ej, dlaczego? Halo, ja nie wiem, czy... Tak myślałem, że to Krzysiek tak biegał. Hehe, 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 hehe. Dobra. Nie wiem. Mi się wydawało, że ja go zestrzeliłem, ale możecie napisać w komentarzach, jak uważacie, że kto go zestrzelił. No, co ty robisz, typie? O. Fajnie. Har, coś tam. Dobra, 10 minutek, fajnie, tu arenki są szybkie, więc odcineczki jak najbardziej są spoko. Dobra, jeszcze kilka arenek, tak 20 minutek filmu będzie chyba git, bo ostatni z Bedwarsów był taki trochę długi, ale jedna gra była na połowę odcinka. A czy wygrałem, czy przegrałem, musicie sami zobaczyć. Więc zapraszam do oglądania, chociaż raczej już widzieliście, bo to było wczoraj. Nie dodaję typy, nie dodaję. Dobra. Ja się nie mogę doczekać, aż mi dadzą komendę podpis i będę mógł wam ten rozdawać, jak to się nazywa? Podpisy. No tak. Jak dostanę komendę podpis, to będę mógł rozdawać podpisy. Dobra. Dobra. Dawajcie dołączać, dobra. Odliczanko się zaczęło. Co i się skończyło? Najgorzej. Jedna osoba, kto wyszedł?
Ej, go. Ej, dawajcie jedna rundka tak o. Jedna rundka tak o. Ej, taki challenge. Nie, dobra, w następnym odcinku zrobię taki challenge. W następnym odcinku. Będą się wyzywać teraz, jejku. Ojo, zginąłem. Dobra. Gdzie on sobie biega? O, tak, zabij go. Nice. Jak go zabiłaś, to możemy zrobić giereczkę kolejną. Wcale nie czekałem, aż ona go zabije. Wcale tak nie było. O nie, Jumon, znowu on, dlaczego? Ła, ręka mnie swędzi. No ok. I niewinny. Dobra. Biegnie za mną ciągle. Nie, nie biegnij za mną. Dobra, taktyczne patrzenie, kto za tobą biegnie. Jeszcze 2 złota. Tu będzie jedno. Nie, nie będzie. O nie. Dobra, to detektyw na szczęście. Detektywie, detektywie. Chodźmy zabić mordercę. O, detektywie o, mam. Dobra, pomagamy teraz detektywowi.
Pum, pum, go. Ej, teraz, a widać, czy coś trzymam w ręce? Nie. Dobra. Tutaj. Ej, to będzie ciekawe, co wy na to. Dobra. Ale to w kolejnym odcinku. A, <laughs> gierka się skończyła. O, jak jest ranga VIP, to jest... Dobra. Wychodzimy i wielkie dzięki za oglądanie. Jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem, by być na bieżąco. Ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!